Witam wszystkich serdecznie na kanale Kierunek Trener. Dzisiaj piąty filmik z serii Trener Personalny Online i omówimy sobie cały lejek sprzedażowy w pracy trenera personalnego, czyli taki termin, który często się powtarza w branży, ale nie jest do końca wyjaśniony albo brakuje tam pewnych elementów. Dlatego ja dzisiaj zwrócę na to uwagę. Lejek sprzedażowy jest takim narzędziem, który też wyszczególnia narzędzia, takie podnarzędzia pod sobą i trochę o tym dzisiaj właśnie powiem, dlaczego tak jest. Etapy lejka sprzedażowego to jest po pierwsze ten pierwszy punkt styku, czyli ta sytuacja, w której pierwszy raz klient z nami się w ogóle spotyka i widzi, że istniejemy. Czyli możemy to wyszczególnić na pewne różne kanały, jakim jest na przykład Facebook. Jeżeli weźmiemy na przykład case study Facebooka, no to pierwszym etapem styku jest albo nasz fanpage, albo reklama ustawiona na zasięg, czyli taki pierwszy etap kampanii, albo może to być jakiś gościnny artykuł. Ja jeszcze dokładniej omówię kwestię tych pierwszych punktów styku. Może to być artykuł, gościnny występ w podcaście, w czyimś blogu, live'ie, czy czymkolwiek tak naprawdę, co pokaże klientowi, że w ogóle istniejemy i że ktoś w jakimś tam obszarze, w jakimś etapie się tym zajmuje, czyli w tym wypadku Wy. Jeżeli byliście na jakimś portalu związanym ze zdrowiem, czy dietą, treningiem i ktoś zobaczy wasz artykuł, zobaczy, że Wy go napisaliście, to jest ten pierwszy punkt styku, to jest pierwszy etap lejka sprzedażowego, co nie oznacza, że ta osoba kupi, po prostu zaliczyła ten pierwszy etap. My to mierzymy jako cały proces, ponieważ najłatwiej jest to wtedy kontrolować. Wiem, ile napisałem tych artykułów, wiem, do czego one mogą kogoś doprowadzić. Jeżeli wiem, że ten drugi punkt, drugi etap lejka to jest właśnie kontakt przekuty w leada, to zobaczysz zaraz bezpośrednią korelację między tym pierwszym działaniem, czyli na przykład tą reklamą, czy tym artykułem, czy czymkolwiek gościnnym. Ponieważ zwykle albo w takich artykułach, albo w wywiadach, albo w gościnnych występach, albo po prostu w pierwszym etapie kampanii, kiedy dajemy znać klientowi, że w ogóle istniejemy, jest jakiś odnośnik do tego, co robimy. Ewentualnie ta kampania prowadzi do tego, że ktoś, zwykle ta kampania albo jest skierowana po to, żeby generować ruch na stronie i my wtedy wyciągamy to z tego wnioski w etapie takim analitycznym, patrząc na statystyki strony, ale też może służyć temu, żeby ktoś chociażby wstępnie dał jakiś komentarz, reakcję czy cokolwiek, że w ogóle to widział i wtedy ten kontakt przekuty jest w leada. Niekoniecznie jest to kontakt bezpośredni, jest to po prostu etap, w którym na przykład osoba, która zobaczyła jakiś nasz gościnny występ gdzieś albo artykuł, ma przekierowanie na przykład do naszej grupy. I to też jest kolejny kontrolowany etap, w którym ta osoba funkcjonuje, ponieważ no, my, nie znając tego lejka sprzedażowego, nie znając tego pojęcia, nie będziemy wiedzieli, jak zdobyć tego klienta, jak pokierować jego ścieżką zakupową.
Bo nawet nie będziemy wiedzieć, w jakim etapie on jest. Oczywiście wiemy, że na przykład kupi, czyli jest już automatycznie w czwartym etapie z jakiegoś powodu, ale on niekontrolowanie przeszedł przez te pierwsze, ewentualnie na pewno przez pierwszy i drugi, więc gdybyśmy to lepiej zorganizowali, to prawdopodobnie ta sprzedaż byłaby większa i ta obsługa i serwis też by grała lepiej, co oznacza, że mielibyśmy rekomendacje jeszcze więcej klientów. Więc wracając do tego kontaktu przekutego w leada, lead to jest potencjalny klient. To jeszcze ani nie jest klient, to jest dopiero potencjalny klient, czyli tak zwany lead, tak się to potocznie nazywa w marketingu. Czyli kontaktując się z tym klientem, generalnie my w ogóle badamy jego potrzeby. Dopiero możemy stwierdzić, czego on potrzebuje, jak mu się podoba na grupie naszej facebookowej, czy mu się spodobał newsletter, bo być może się zapisał. To jest miejsce takiego ocieplenia i nawiązania relacji. Stanowczo tak to funkcjonuje. Jeżeli tego nie wiemy i na przykład nie nawiązaliśmy, a chcemy sprzedać, to przy pierwszym punkcie styku, kiedy klient pierwszy raz się z nami zderzył, sprzedajemy. No i ominęliśmy te dwa etapy, dzięki czemu on na pewno lub przez to po prostu nie kupi, na pewno. To jest często źródło frustracji, dlaczego ktoś ode mnie nie kupuje. Ponieważ piszesz do kogoś z wiadomość, kto cię nie zna i proponujesz mu jakąś usługę. No większość osób powie, no przecież to niemożliwe wtedy sprzedać. No ale tu już wiesz, dlaczego niemożliwe, bo to jest pierwszy punkt dopiero styku, a ty już chcesz sprzedawać. Ta osoba potrzebuje być ogrzana, tak jakby, czyli dostać jakiś artykuł, zostać jakiś kontakt, z nią nawiązać relację. Później jest miejsce dopiero na bezpłatną wartość, czyli na przykład ktoś jest w tej grupie, czy w newsletterze i dostaje wtedy darmową wartość od Ciebie, czy to jest jakiś e-book, biuletyn, cokolwiek, co może mu się przydać, rozwiązać jego problem. Po to badamy potrzeby w tym drugim etapie, żeby wiedzieć, co zaproponować w tym trzecim. Więc proponujemy tą bezpłatną wartość, dzięki czemu klient już taki konkretnie ogrzany, zyskaliśmy po prostu u niego zaufanie, wiemy, że on wie, że jesteśmy solidną firmą potencjalnie, a my wiemy, że on jest klientem, który też jest w stanie skorzystać z naszych usług, bo wiemy po zbadaniu potrzeb to, że jemu się taki e-book przyda, jest z niego zadowolony, on jest w stanie wtedy go ocenić i dzięki temu my też przechodzimy na wyższy poziom jakbyś znajomości z tą osobą. I wtedy jest miejsce dopiero po zaproponowaniu tej bezpłatnej wartości. To jest fajny etap, żeby mierzyć. To jest miejsce na KPI, czyli kluczowe wskaźniki efektywności. To są takie markery, które pozwalają nam zmierzyć, czy dojdziemy do celu i w jakim czasie, co zrobiliśmy, co zrealizowaliśmy. Takie najprostsze KPI na tym etapie bezpłatnej wartości możemy stwierdzić tak. Ile osób dostało od nas tą bezpłatną wartość, które przeszło ten proces już, Ile osób z niej skorzystało, ile osób właściwie przeczytało tego e-booka, a ile osób go oceniło, ile osób z tego wyciągnęło wnioski, ile osób przechodzi do dalszego etapu, czyli potencjalnej już sprzedaży. I co za tym idzie, ta sprzedaż też powinna odbywać się trochę ostrożnie, jeśli chodzi o social media, bo fajnie by było tutaj zaproponować albo produkt w cenie kawy, e-booka kolejnego za 15 zł, jeśli ktoś potrzebuje, a jeśli nie, to na przykład pakiet, ale pomniejszony o jakąś promocję lub pakiet, który dodatkowo do treningu personalnego otrzymujesz plan żywieniowy, plan treningowy, analizę składu ciała i kilka dodatkowych benefitów, dzięki czemu ja widzę w tym jeszcze większą wartość, jestem w stanie wtedy jako klient stwierdzić, dobra, jakoś lubię tego gościa, czyli najpierw się dowiedziałem, polubiłem przy tym kontakcie, dostałem coś, czyli w porządku, nie chciał mi od razu sprzedać, jestem gotów kupić, kupuję wtedy. I wtedy dopiero zaczyna się sprzedaż, tak? Czyli to jest dopiero moment, w którym kiedy ktoś gotowy jest kupić. Kolejny etap posprzedażowy, czyli ta obsługa posprzedażowa, tak się często mówi, obsługa i serwis. I to jest jeden z najważniejszych etapów, kiedy my musimy zadbać o klienta, tego najbardziej, o każdego klienta, ale tego najbardziej dochodowego szczególnie, ponieważ on będzie głównie utrzymywał naszą firmę, on nie jako jedna osoba, tylko ta grupa klientów. Wtedy wyliczamy średnią wartość zakupów tego klienta i ogólnie średnią wartość klienta i tak samo jego wartość w czasie. Więc my wiemy też, co ile kupuje i to warto mierzyć. Ale jeżeli chodzi o tą obsługę i serwis, zawsze na czas te plany treningowe, żywieniowe, zawsze na czas na konsultacji, nie w połowie konsultacji wyjść z psem, ugotować obiad, czy tam spotkać się z dzieckiem, bo to może nie jest czas wtedy, kiedy robimy akurat konsultację z kimś live. Więc ta konsultacja na najwyższym poziomie, skupienie na celach klienta, wydobycie tego całego core'u, to w czym mamy mu faktycznie pomóc, jak to ma dokładnie wyglądać, stały kontakt, monitorowanie efektów i to wszystko, co powinno się znaleźć w tej obsłudze. No i serwis, czyli jakiekolwiek reklamacje, coś komuś się nie spodoba, korekty, poprawki, to musi być na bieżąco i tak samo jeżeli ktoś komuś nie pasuje, nie pasuje nasza obsługa, nie przypasowało mu cokolwiek innego, to my też powinniśmy to serwisować, tak? Czyli coś się zepsuło w cudzysłowie, no ktoś dostał plan treningowy, który mu się nie podoba, plan żywieniowy, który mu się nie podoba, no i tak samo powinniśmy to uwzględnić, nie obrażać się na klienta, jakiekolwiek fakturowania i tego typu rzeczy oczywiście też muszą być na czas, fakturę, kiedy ktoś poprosił, no to nie wysyłajmy po 3 miesiącach, nawet jeżeli to jest faktura na 15 zł, bo takie rzeczy też się zdarzają.
Więc w skrócie lub nie w skrócie, po prostu tak wygląda cały etap kupna, cała ścieżka zakupowa klienta przez ten cały lejek. Dlaczego to się nazywa lejek? Bo jak widzisz, on się będzie zawsze zwężał ku dołowi. Ten pierwszy punkt styku będzie z nami miało sporo osób, które się dowiedzą, że istniejemy, ale w ogóle niekoniecznie ani z nami porozmawiają, a niekoniecznie wejdą na naszą stronę internetową, niekoniecznie podejmą jakąkolwiek interakcję z nami, więc dlatego ten pierwszy punkt styku jest ważny, żeby on był bardzo szeroki, czyli te pierwsze kampanie reklamowe, jakiekolwiek sekwencje są uderzane w bardzo dużą grupę, żeby te punkty styku połapać z ludźmi. Pierwsze. Oczywiście punkty styku to jest pojęcie w marketingu, które odnosi się też do tego, że tutaj jest artykuł, tutaj jest filmik na YouTube i to też są punkty styku, ale mi chodzi o ten pierwszy. Więc on już ma miejsce, ale oczywiście z tych 100 tysięcy osób wiadomo, że do naszego kontaktu przekutego w leada dojdzie bardzo mała ilość osób, dlatego ciągle musimy do kolejnych grup uderzać, ciągle nawiązywać nowe współprace, puszczać reklamę i tak to dokładnie wygląda. Jeżeli na przykład rynek jest mało pojemnościowy, gdzie my możemy mieć jakąś konkurencję, na przykład mamy dużą, ale jednocześnie nie ma bardzo dużo klientów, to tak dobrze, jeżeli wpadło Ci do głowy to, że te pierwsze punkty styku na pewno się będą wykruszać. Oczywiście zawsze będą nowe osoby zainteresowane jakimiś trendami i tak dalej, ale dążę do tego, że już masz bardzo dużą konkurencję, jeśli chodzi o plany treningowe i żywieniowe i należy szukać tych nowych rozwiązań, o których mówiłem wcześniej. Natomiast no, warto zwrócić uwagę na to, żeby mieć to poukładane, ponieważ w dalszym ciągu bardzo mało osób zna to pojęcie tak we właściwym kontekście i wyszczególnia te etapy, monitoruje je i mierzy i wie, co zrobić z tymi osobami, czyli te pierwsze punkty styku, ty musisz o nie bardzo dobrze zadbać, żeby z ludźmi złapać dobry kontakt i przekuć ich w leada. I wiedzieć o tym, że musisz mieć coś, żeby zawsze dać bezpłatną wartość. Jeżeli masz jakieś e-booki, które są płatne za 15-20 zł, ale i ty ich nie sprzedajesz, bo ci się nie sprzedają, to zamień je w bezpłatną wartość, dawaj klientom i wtedy sprzedawaj. I lejek też chciałbym powiedzieć tutaj o tym, że istnieje tak kanałowo, nie jest w jednym jakby ogólny jeden lejek. Lejek ma zastosowanie wśród Facebooka, Instagrama, tam są zawsze te lejki inne, ponieważ no, wiadomo, że wszyscy wpadają później do tego okienka sprzedaż, ale później ty musisz też mierzyć, czy sprzedałeś na Instagramie, czy na Facebooku. Ale jeżeli pierwsze punkty styku miały miejsce na Facebooku czy Instagramie, to fajnie jest w tym temacie poruszać się i ten lejek monitorować. Tak samo istnieją gotowe narzędzia do lejków sprzedażowych, tylko musisz wiedzieć, że tak to wygląda, ponieważ one za ciebie wszystkiego nie załatwią. One polegają troszeczkę na czym innym, czyli oczywiście mamy tam ten pierwszy punkt styku, bo to są na przykład sekwencje reklamowe i one sobie idą oczywiście w formie kampanii I wtedy jest ten etap kontaktu przekuwania w leada omijany troszkę, bo od razu dajemy bezpłatną wartość w formie e-booka. Tak? No i daliśmy tego e-booka i ta bezpłatna wartość jest kontynuowana o autoresponder, czyli sekwencję mailową, taki e-mail marketing nazywany. Dostaje osoba 12-20 maili i później ma nastąpić sprzedaż. I co się stało, dlaczego nie następuje sprzedaż? Ponieważ no nie było tego, więc nie ma szans, żeby nastąpiła po prostu. Musi być odnośnik w tym mailu do Twojej grupy, gdzie ktoś, dostając tą bezpłatną wartość, nie musi to być po kolei, wróci sobie do kontaktu przekutego w leada, czyli sprawdzi sobie, kim jesteś, porozmawia z Tobą lub nawet z Twoim pracownikiem czy z kimkolwiek i wtedy nastąpi sprzedaż i wtedy wszystko gra. Dlatego jak masz system do marketingu, system do tworzenia lejków sprzedażowych, to wiedz, że ten kontakt musi być i jeżeli go omijasz, bo myślisz, że ktoś kupi od Ciebie, bo zobaczył parę maili, to tak nie będzie. No i później co? Jeżeli nawet się zdarzy, że on kupi bez tego, to później masz obsługę i serwis. Jak chcesz kogoś obsługiwać i serwisować, jeżeli Ty w ogóle go nie znasz, nie wiesz, kto to jest, takie rzeczy nadają się do bardzo tanich produktów, do przedłużenia usług, które są właśnie nie za drogie. Bo jeżeli chcesz sprzedać komuś współpracę pakietu metamorfozy za 2000 zł, to bardzo ciężko to będzie zrobić. Jeżeli zrobisz to dobrze, to da się, tylko muszą być te wszystkie etapy. Czyli może być ten system, ale musi być wzbogacony o grupę na przykład. Więc każdy ten lejek ma swoje kanały i dlatego mówię, że muszą być wyszczególnione. Jeżeli masz taki system właśnie do tworzenia lejków sprzedażowych, to zwróć uwagę, że to jest tylko jeden kanał. Nawet jeżeli go łączysz z Facebookiem, to te osoby i tak niekoniecznie, będąc na Facebooku, pobierając tego e-booka na przykład, przejdą do niego i w ogóle go pobiorą. Bo może być statystycznie tak, że 200 osób go pobierze, a 10 go w ogóle przeczyta. Tak więc no to też jest taka rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę. Jeżeli nie ma tego, no to też nie będziemy wiedzieć, bo kto nam powie, że to nie działa? No nikt nam nie powie, bo nawet nie odpisze na maila. Na podstawie tego, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli tych etapach lejka sprzedażowego, wyróżniamy sobie właściwie podnarzędzia, o których też Ci mówiłem na samym początku. Czyli jeżeli mamy ten pierwszy etap, to zwróćmy uwagę na to, jak możemy to rozdzielić, gdzie możemy się pierwszy raz spotkać z tym klientem, gdzie on może się spotkać z nami pierwszy raz. I tutaj takim jednym z kanałów są oczywiście social media. Co z nich możemy wyszczególnić? Bo oczywiście jeszcze możemy dalej w to brnąć i rozbić to na narzędzia, na procesy, jak to będziemy dokładnie robić, jak ten live będzie przebiegał, jakie będą te posty i do tego przejdziemy oczywiście dalej w wyszczególnianiu zarówno w dystrybucji treści, jak i poszczególnych kanałach w naszej serii tutaj Trener Personalny Online. I tak, Na social media, tak jak na przykład na Facebooku, czy chociażby na Instagramie, mamy do dyspozycji, tak samo na YouTubie, live'y. Mamy do dyspozycji posty, czyli normalną dystrybucję postów, grupę na Facebooku i blog. Te wszystkie kanały pierwszego kontaktu będą się ze sobą przenikać, co zaraz zobaczysz, więc te social media będą odsyłać albo do bloga, czyli to będą fajne posty, w których będzie odesłanie do bloga, albo live, albo tak samo na grupie. Albo to będzie live od razu, który tak samo przejdzie do następnych etapów i na live już Cię ktoś poznaje właściwie, ale może być to też źródło pierwszego kontaktu. Posty, ktoś może po prostu trafić na Twój post, na przykład z reklamy, i grupa na Facebooku. Może trafić do Twojej grupy, jeszcze Cię nie znać, ale zobaczyć, co zaczynasz robić. Kolejnym takim kanałem jest blog. I tak jak mówiłem, te social media mogą kierować do bloga, ale to może być blog sam w sobie dobrze wypozycjonowany, albo na przykład z włączonymi reklamami Google AdWords i wtedy przechodzimy, jeżeli chodzi o tego bloga, ktoś czyta na nasze wpisy, przechodzimy do newslettera. Dążymy do tego, żeby ktoś z tych wpisów przeszedł do naszego newslettera, zapisał się po więcej informacji, bo tam jest na social mediach cząstkowa informacja, później jest troszkę większa na blogu i cały czas później już dystrybucja treści newsletterem. I z tego newslettera też od razu przechodzimy do kontaktu drugiego, czyli albo konsultacji z tego bloga i z newslettera. Konsultacja, grupa na Facebooku, czyli tak samo tutaj wracamy sobie do tego, żeby ktoś zobaczył, co mamy na grupie, ale oczywiście wtedy on już wiadomo, że inny komunikat do niego trafia, ale dalej, dalej pogłębia się to zaufanie. Kontakt bezpośredni, można to nazwać konsultacją, ale nie do końca, bo kontakt bezpośredni to jest bardziej odpisanie na maila z tego newslettera, ewentualnie po prostu jakieś złapanie kontaktu jakiegoś telefonu. To nie jest konsultacja godzinna na przykład. I tak samo newsletter czasami powinien zawierać takie elementy jak odesłanie do social mediów konkretnych, czyli na przykład do jakiegoś filmiku na YouTubie i pod tym filmikiem tak samo jest odesłanie do grupy, więc to się też przenika wokół tych wszystkich kanałów. Podcast też jest jednym z takich kanałów pierwszego kontaktu, albo gościnny, wtedy polecamy swoje kanały w opisie i mówiąc o tym, albo własny i wtedy najlepiej jest z podcastu kierować albo do social mediów, żeby nastał ten proces, czyli social media, później posty, grupa, blog, jeżeli ktoś trafi na blog, idzie do newslettera i trafia na konsultację. I tak to może się stać za pośrednictwem podcastu, wtedy albo social media, albo newsletter. No i wtedy jeżeli newsletter z tego podcastu, no to i tak wracamy do tego samego. O to chodzi, żeby tu dotrzeć.
Fajnie by było, gdyby wszystko kierowało do tego newslettera, z tego względu, że po prostu tam jest nasza baza klientów. No i kolejna rzecz to są współprace. Oczywiście tych wszystkich rzeczy jest dużo, tych wszystkich pierwszych punktów styku, ale jeżeli mamy do dyspozycji współpracę, na przykład współpracę z cateringiem żywieniowym, który nas poleca, to rzecz jasna, będziemy mieli kontakt z tym klientem, do którego zostaliśmy poleceni. No i co zrobić z tym kontaktem? Oczywiście pokazać social media, umówić się na konsultację i zadbać o to, żeby ktoś zapisał się na newsletter. Zapisze się na newsletter, wiadomo, trafi albo do grupy, albo na konsultację. Jeżeli nie trafi tam na konsultację, to tam, albo kontakt, bo to wszystko zależy od tego, jak z tym klientem to będzie pokierowane. Nie każdy będzie gotowy na tą konsultację, nie każdy będzie ją chciał, ale jeśli nie będzie jej chciał, no to masz tu newslettera, masz tu social media, wybierz coś dla siebie po cichu i tak samo ktoś sobie wtedy po social media chodzi, albo trafi na bloga, albo na grupę, albo po prostu na fanpage, ewentualnie na jakiegoś live'a, tak to powinno się odbywać. I sprzedaż, my tutaj zaliczyliśmy ten pierwszy, drugi etap. Sprzedaż może się odbywać, najlepiej było, żeby właśnie takimi narzędziami się to odbywało, albo webinarem, albo za pośrednictwem jakiejś promocji. Tak samo ta promocja może być na webinarze, chociaż nie polecam. To już zależy jakby od tego, od profilu Waszej działalności, od strategii i tak dalej. Albo konsultacja. No, na konsultacji jest fajnie sprzedać kolejne usługi. Oczywiście też jakiś produkt, ale jeżeli ktoś przyszedł na konsultację, to raczej ciężko, żeby kupił produkt, tak z doświadczenia, jeżeli chodzi o branżę fitness. Jeżeli ktoś przychodzi na konsultację, raczej będzie chciał treningi, czyli usługi. Ale jeżeli kupił sobie jakiś produkt na stronie, czy z Google AdWords, czy z reklamy odpowiednio skomponowanej, no to wtedy bardziej jest gotowy na te produkty i oczywiście z promocji możemy skorzystać, żeby sprzedać albo konsultację, albo usługę, albo produkt. I wtedy przechodzimy do serwisu, w którym powinien być Customer Experience, czyli coś takiego, co zawsze powinno mieć miejsce, taki dodatek do tych wszystkich usług, czyli po prostu to, co często powtarzam, do planu treningowego, jakiś produkt wrzucić, być może ktoś się przekona do produktu, do konsultacji, też można dodać jakiegoś e-booka, cokolwiek, co klientowi pomoże w tym celu. Wiadomo, że jeżeli ktoś przychodzi do nas zniwelować bóle kręgosłupa, my damy mu jakiś e-book na insulinooporność czy na coś innego, co nie do końca mu się przyda, to nie jest to wartościowane jako ten customer experience. To jest coś, co kupujemy zegarek, dostajemy na przykład zniżkę 50% na kolejny. I to są tego typu rzeczy. I to się dzieje na poziomie już obsługi, z tego względu, że jak widzisz, przedstawiłem Ci promocję ta minus 50%, ale przy już zakupionym pakiecie, a nie dopiero na samym początku, czyli nie premiuję, nie robię promocji na ten pierwszy produkt, tylko dopiero na drugi, jeżeli ktoś już kupił u mnie, to wtedy przedłużam tą ścieżkę zakupową dalej.
I to już jest zależne od mojego modelu biznesowego, czy ja to jakoś dywersyfikuję, czy na przykład wprowadzam modele subskrypcyjne dla na przykład mojej platformy. Ktoś może sobie płacić 30-40 zł za dostęp do jakichś moich filmów, czy może kupić jakiś kurs online, czy jakiś e-book, czy serię webinarów, czy jeden webinar, czy jakieś wyzwanie, czy cokolwiek tak naprawdę, co dystrybuujesz. Wymieniam Ci tu rzeczy, które są albo produktami, albo usługami, czyli jeżeli widziałeś tam wcześniej ten filmik związany ze strategią działania, no to w tej strategii musisz określić, jakie masz produkty i usługi, żeby dopiero dojść do tego etapu tutaj. No bo wiadomo, że wysypiesz się na tym, nie będziesz wiedzieć za bardzo, co tutaj umieścić. A tak to powinno wyglądać. Bardzo bym się skupił na tej obsłudze klienta, na tym, żeby to było dopracowane, żeby klienci chcieli wracać, bo tak samo jeżeli ktoś, czego tutaj nie uwzględniłem w zasadzie, tak samo jeżeli ktoś jest zadowolony z naszych usług, to nas poleca. No i wtedy omijamy ten etap, bo niby ktoś widzi nas pierwszy raz, ale poziom jego zaufania jest taki, że polecił nas jakiś dobry kolega tej osoby czy koleżanka, więc ona wtedy wie, że może nam zaufać i przyjdzie już w zasadzie do tego etapu darmowej konsultacji. Nie? Niepotrzebne będą wtedy te social media tak bardzo. Oczywiście będzie to pewne wsparcie, na przykład opinie czy metamorfozy, ale nie będzie to tak bardzo potrzebne, bo będziemy już poleceni, więc od razu wtedy możemy przejść do konsultacji, do jakiejś promocji. Tu webinar nie bardzo, ale raczej właśnie z poleceń to bardziej ta konsultacja i z tej konsultacji wtedy sprzedajemy. Tak się często dzieje, dlatego wielu trenerów zauważa coś takiego, że dopiero teraz mają tą potrzebę social mediów, no bo wiadomo, że przeszli bardziej do internetu, potrzebę tworzenia tych social mediów, ale wcześniej było tak, że oni mieli 5 klientów, których gdzieś tam poznali, ci klienci polecili ich dalej, tamci klienci polecili ich dalej i tak się rozrosła ta sieć rekomendacji, która w dzisiejszych czasach na tak konkurencyjnym rynku będzie bardzo zanikać stopniowo. Ona jeszcze jest w miarę w porządku, jeszcze to jest w miarę tak. To jest oczywiście zupełnie inny mechanizm, ponieważ jeżeli ktoś nas poleca, to jest już wyższy poziom zaufania, wiadomo, zobaczy jeszcze dobre opinie, jest w stanie kupić już nawet w pierwszej chwili. To akurat przetestowaliśmy przetestowany model. No ale jeżeli my dajemy jakąś usługę, której nie udoskonalamy, jakiś produkt, którego nie udoskonalamy, no to ten klient współpracuje z nami do pewnego momentu, ale później ktoś, kto bardzo dobrze się na tym zna, dociera do niego prędzej czy później, bo dba o te pierwsze punkty styku, dociera, dba o to, żeby te social media były dobre, blog, podcast, no współpraca to jest inny temat i wtedy bardziej nakłoni tą osobę do zakupu. Może da mu niższą cenę, da mu jeszcze większe benefity, da mu jakiś dodatek, jakąś promocję i tak powoli będziemy tracić klienta. Tak się dzieje w małych biznesach i w dużych biznesach, gdzie się podkrada, że tak powiem to, w sensie, a może zrobimy jakąś małą partię dla Państwa, a może tylko przewieziemy 10 skrzynek i tutaj jest tak samo, może darmowa konsultacja, może się Pan do mnie zgłosić, może Pan współpracować z trenerem, ale do mnie się zgłosić w razie czego. Tak to się powoli dzieje, dlatego powinniśmy ten biznes prowadzić na poważnie, tak jak się prowadzi biznes, a nie tak się właśnie bawić tylko z poleceń. Więc zapraszam serdecznie do grupy Wiedza i Biznes Trenera na Facebooku oraz na kierunek trener.pl do sprawdzenia Akademii Biznesu Trenera Personalnego, w której znajdziesz dużo więcej wiedzy z zakresu marketingu, sprzedaży, budowania biznesu, współprac i wszystkiego, czego potrzebuje trener personalny, instruktor i każdy inny podmiot w branży fitness. Cześć!